Po co jest poseł? Mówię o tym pośle w Sejmie, czy posłach w Sejmie. Ostatnio czytając Biblię natrafiłem na taki ciekawy werset, którym chciałem się z wami podzielić, który uruchomi, mam nadzieję, właściwe myślenie w nas. 13 rozdział, 17 werset Księgi Politycznej, czyli Księgi Przypowieści Salomona. To był król Izraela. Niegodziwy poseł sprowadza nieszczęście, lecz wierny posłaniec działa kojąco. Po co jest poseł? Dobry poseł. Żeby działał kojąco na tego, kto posłał go. A teraz kto posłał do Sejmu tych posłów, którzy tam są, 460? No ja i ty. Czyli po co oni tam są? Żeby na nas działać kojąco. Żeby nie sprowadzać nieszczęścia na naród, na każdego z nas, ale żeby sprawiać dobre rzeczy. Warto zacząć w ten sposób myśleć o swoich przedstawicielach. Narody protestanckie to pojęły i zbudowały państwa obywatelskie. Czy my zrobimy to samo w Polsce?